Wtedy, nie?
No nie przesadzaj.
Przesadzam oczywiście.
Krzysiu, no niestety z tym parostatkiem jest taki problem, że córki moje akurat by chciały.
Tak? A moja rodzina też, tu jest moja żona, Ewa tylko Krawczyk.
Tak wygląda żona Krzysztofa Krawczyka, pięknie oczywiście.
Czesław i Roman, moi przyjaciele z całą grupą pana Jacka.
Synowie cioteczni to są. Krzysztof Krawczyk jest współkompozytor z Jerzym Milianem.
Tak.
Pozdrawiamy Jerzego Miliana oczywiście.
Jurek usiadł do fortepianu i wymyślił refren, a my resztę razem.
Dobrze.
Właściwie też powinienem być podpisany pod tą muzyką, tak naprawdę, przyznaję.
Ale tekst mój w całości.
Tak, w całości. Nikt ci nie pomagał.
Dobrze. Wobec tego śpiewamy.
Tak? No maestro.
Autor i kompozytor na scenie.
Tak. Chodźmy tutaj na środek, żeby nas wszyscy ładnie widzieli.
Proszę bardzo.
Kroki te same.
W starym albumie u mego dziadka jest takie zdjęcie, istny cud. Płynący w falach wśród mewek statka. Statek na parę przed lat 100. Proszę bardzo.
Tłum marynarzy pokład mu zdobi i słońce na górze pięknie lśni.
Oczywiście.
Dobry fotograf to zdjęcie zrobił, wszystko jak żywe, aż się cni.
I refren. Parostatkiem piękny rejs. Statkiem na parę piękny rejs.
Ja zawsze masz tą choreografię dobrą.
Przy wtórze klątw Bosmana, głośnych krzyków aż od rana. Tak śpiewnie duszałka. Kąpielowy kostium włóż i na pokładzie ciało złóż.
Czy ja? Takie dwa ciała, słuchajcie.
Bo tutaj szum maszyny, bo tutaj głosem dziewczyny cudownie śruba gra.
Głosem dziewczyny. No, trzy siedzą. No i teraz solo, proszę bardzo, dzisiaj tu.
Głosem dziewczyny śruba gra. Taką głupotę wykombinowałem. Dobrze. Dziadek bosmanem był na tym statku, wśród majtków wzbudzał ciągle strach. Krzyczał, aż drżały na brzegach kwiatki. Cała załoga stała w łzach. Lecz kiedy dziadek?
Lecz kiedy dziadek fajkę zapalił, tytoń mu zaczął płuca grzać.
Farura, farura.
Dziadek coś nucił, tytoń się palił, marzył, by wiek mógł mu trwać.
I parostatkiem piękny rejs. Statkiem na parę piękny rejs.
A statkiem Drozdą oczywiście. Długi ten rejs, długi.
Przy wtórze klątw Bosmana, głośnych krzyków aż od rana. Tak śpiewnie duszą.
Szalka, duszalka,
Jakułka, pokaż. Kąpielowy kostium włóż. Dobrze. I na pokładzie ciało złóż.
kąpielo i na pokładzie ciało złóż, bo tutaj szum, bo tutaj głos, cudownie śruba gra.
Bo tutaj szum maszyny, bo tutaj głosem dziewczyny cudownie śruba gra.
Cygdy bo, cygdy bo.
Pięknie.
Krzysztof Krawczyk.
Strasznie jesteście kochani.
Krzysztof Krawczyk i jego rodzina.
I śpiewaj.
Dziękujemy bardzo.
Nam, tańcz nam, opowiadaj nam, baw nas na tym łez padole, Tadziu.
Krzysztof Krawczyk. I tak, proszę państwa, kończymy nasz program. Tak jest. Krzysiu! Państwo chcą się jeszcze raz zobaczyć. Krzysztof Krawczyk, proszę państwa.
Nie wiem, czy jest co oglądać, ale wyjdę na
Ale słuchać jest co.
Ale mówisz się tu trochę? Z serca dziękuję.
Piękny rejs. Statkiem na parę.
No, szkoda, że nie umiem stepować. Wtedy bym dobry.
Oh yes! Krzysztof Krawczyk.